Poprzednim odcinku. Mieliśmy być zgubieni w lesie, a zaczynamy w klopie? Powinnaś być w... O! Ole! Zesram się. <laughs> Na grze dla dzieci. Mam przyjaciółkę, widzowie, ona we mnie nie rzuca papierkami. Jesteśmy przeklęte? Super team, jak atomówki. Dwie przeklęte dziewczynki w środku lasu. Uuu, nice. Aha, jeszcze mnie zostawia. No pamiętam, ale o co chodzi? Cały czas mi... A, Jednak nie pamiętałam, widzowie. Siemaneczko, kochani, tu Somi i witam Was w drugim odcinku z gry Yomawari Lost in the Dark. Tak, dalej mam problem z wymówieniem tej nazwy. W każdym razie w poprzednim odcinku dotarliśmy do tej pięknej, urokliwej bramy, po której mieliśmy mieć zamknięte oczy i jak zapewne pamiętacie, wyglebałam się, bo nie szłam za dzwoneczkiem, więc dzisiaj postaram się o tym pamiętać. A Wy pamiętajcie o taktycznej łapencji w górę, a my lecimy z tematem i zapraszam serdecznie do oglądania. Powiem Wam, że obczaiłam, że w ogóle ja w tą gierkę nigdy nie grałam, ale ona ma jeszcze dwie jakieś inne części, chyba dwie, bo to jest trzecia, jak dobrze kojarzę. Ja w nią nigdy nie grałam, nie mam zielonego pojęcia, czy ma jakieś połączenie fabularne i zastanawiam się, czy po przejściu tej sobie nie pyknąć w te pozostałe, żeby sobie to jakoś tam nadrobić i uzupełnić, ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Dobra, my tutaj już wiemy, tu już gadaliśmy o tej bramie, już wiemy, że mamy mieć zamknięte oczy i mamy się nie wychylać i uważać na duchy i przechodzące nawiedzone dziewczynki, że mam na sobie klątwę, którą musimy złamać. Wszystko to już, słuchajcie, wiemy, więc lecimy, nie śpimy, zamykamy oczy i no i spitalamy. Tylko teraz muszę pamiętać, żeby iść za tym dzwoneczkiem, bo ostatnio się wyglebałam na tym. Ja jestem ciekawa, jakim cudem ona podąża tą ścieżką z tymi zamkniętymi oczami. W sensie później jak będzie dzwonek, to rozumiem, ale teraz nie ma dzwonka. I ja nawet nie wiem, jaka jest droga. A tu do przodu. No wiecie, bo jakby ja to widzę, ale ta dziewczynka normalnie by tego nie widziała. O, tu jest jakaś teraz dziewczynka. Ja ją muszę ominąć. Okej. No i teraz nie wiem. Teraz powinien zadzwonić dzwonek. Pamiętaj. No pamiętam. A! Miałam się nie odwracać. Ale pamiętałaś, Somi. Gucio pamiętałaś, babo jedna. Teraz muszę to zrobić jeszcze raz, widzowie. No pamiętałam o zamkniętych oczach, ale zapomniałam, że mam też ten. Że słaba jestem w te pamięciówki. Dobra.
Dobra, idziemy. Tylko szkoda, że nie mogę biec, bo idę bardzo wolno przez to. Z tego co pamiętam, pierwszy duch to sobie tak po prostu przeleci, potem będzie szła ta dziewczynka i potem mam się nie odwracać. I za dzwoneczkiem. Ale jak mam iść za dzwoneczkiem, jak dzwonek zadzwonił z tyłu mi wtedy? Dobra, widzowie, nie wiem, to jednak nie będzie chyba takie proste, jakie myślałam, że będzie, że powinno być. Dobra, zobaczymy. No, remember. Dobra, idę do przodu. Mam wywalone. A dzwonek... A właśnie mam może nie iść za tym dzwonkiem, z dupy. To teraz nie wiem, czy mam iść za dzwonkiem, czy się nie odwracać. To piszą mi pamiętaj, pamiętaj, pamiętaj. Oddaj mi dzwoneczek? Co to było? I nagle znalazłam się na zniszczonym dachu? To było przerażające. To było straszne. Co to było? Nie wiem, sama się zastanawiam. Jestem ciekawa, dlaczego wtedy przegrałam za pierwszym razem. Odwróciłam się? Nie pamiętam. Gdzie jestem? To nie jest dach szkoły. Może jest to dach szkoły 50 lat wcześniej. Albo 50 lat później. To jest moje miasto. Dzwonek. Teraz to ja już nie wiem, czy mam iść za tym dzwoneczkiem, czy go olać. Bo już nie jestem przekonana taka. No na razie go olewam, bo ona się odwróciła w tą stronę, więc ja też idę w tą stronę. Właśnie, ta dziewczynka powiedziała mi, że sekret do złamania klątwy jest w moich wspomnieniach. W sensie, że kluczem do złamania klątwy są wspomnienia. Powinnam wrócić do domu i pomyśleć. Może przypomnę sobie coś. No dobra, i nie wiem, gdzie masz dom, ale idź, prowadź, mała.
No, to matka się zdziwi, jak wrócisz po nocy do domu. Ty gówniaro! Gdzie ty się włóczyłeś całą noc? Mamo, byłam w lesie z duchami, także chill. Miau, kot! Co tutaj robi? Jaka ma gruszynka? Ale on ma obróżkę, to znaczy, że jest czyimś kotkiem. Przyszedłeś dla mnie. A to jest chyba jej kot. Ale ma na imię Mugi? Powinnam wrócić do domu z Mugi. Czy wrócę w sumie? Do domu. No to idź. Idź za kotem. Schodzimy z dachu. Jestem w jakimś rozwalonym domu? Budynku? No i co dalej? Dalej nie mogę. Aha. A tu. Nie, no tutaj na dół się idzie. Czekajcie. To wygląda tam, ale tam się nie da iść. A tam, dobra. Sterowanie, sterowanie się kłania. Co jest grane? Gdzie ja byłam? Co to jest za miejsce? O co tu chodzi? Nie wiem. To jest chyba wyjście. Wygląda na to, że mogę wyjść tędy na zewnątrz. No i chciałabym. No wyjdź. A, mogę podjąć decyzję. Tylko ciekawe, co bym zrobiła, jakbym nie wychodziła. A może tam było coś ciekawego, jakaś znajdźka, widzowie? Myślicie, że powinnam tam wrócić? Ja szybko wrócę i zobaczę. Jak nie będzie nic ciekawego, to tego nie zobaczycie, więc... Cięcie! Dobra, byłam w tym budynku i tam, słuchajcie, nic nie znalazłam, jak się wróciłam, więc nie było sensu tam w ogóle wchodzić, więc wam nic nie pokazywałam, ale zobaczę jeszcze tutaj, czy tu coś nie ma dookoła, bo tu coś leży. To jest jakaś... Wygląda trochę jak pułapka na myszy. A nie, dobra, to jest książka. Że leży książka na ziemi. Co to są jakieś opowieści z miasta napisane w środku? Jedna z historii jest o ptaszku i człowieku. O co? O tym ludzkiej twarzy? Zwanym Kotori? Z dużym okiem, które może widzieć wszystko.
To jest ten ptak, co nam spadł z nieba i to oko, które mi widzimy chyba, to o nim. Dobra, ale czy my możemy to podnieść? Nie możemy tego podnieść, widzowie. Tylko mogę to przekliki kikiwać. O nie, znowu. Myślałam, że będę mogła to podnieść i to będzie moim itemem. Ale nie da się. Więc nie wiem, olewam to, ale najgorzej jak się to dało podnieść, a ja nie umiem. Ale chyba się nie dało. Dobra, jesteśmy w jakimś ogródku. Płonie tu jakaś świeczka. To jest jakaś statua jakiegoś Jizo, Jizo, czy jak się to czyta. Nie wiem kto to i nie wiem co to i nie wiem o co chodzi. Może to jakieś bóstwo. Może powinnam zaoferować monetę i pomodlić się, by być w stanie dotrzeć bezpiecznie do domu. Nie mam monety. Skąd mam zabrać monetę? No właśnie. O, ale nie mam monety żadnej. O, jest moneta! Jaki fart! Lucky girl! Słuchajcie, co jest grane? Jaki hajs, jaki hajs. Czy powinnam dać tą monetę tutaj? Tak. Zaoferowałam. Złożyłam w ofierze monetę. A i to jest safe? Co jest? Dobra, ale ja już złożyłam. Czyli co, sejwuję sobie statuami? A, niezłe rzeczy, widzowie. Dobra, idziemy dalej. No tutaj coś jest jeszcze. Co? Co ci się tu przypomina? A, tabliczka może. Tu jest tabliczka na znaku, mówi wejście zabronione, nie dotykaj niczego na tej posiadłości. A ja podniosłam monetę i złożyłam ją w ofierze i czytałam książkę. Wcale nie dotykałam niczego. Nie wiem, o co wam chodzi. Dobra, idziemy w lewo, bo tak. Tu jest jakaś kratka ściekowa, ale nic się nie da zrobić. Tu są kruki i monety. I kolejna moneta. Ja jestem jakaś super lucky. Co jest grane? O! Mamy mapę! Go home, home. Patrz, jaki home! Jaki home z kitkiem! Ale kochani. Oj, czas mi się kończy. Dobra, słuchajcie, to jest trochę nie ten. A tu jest ta buźka, to jest ta statuetka chyba.
Things I found. Dobra, ale tu nie mamy tej monety. O, mamy tą monetę, patrzcie. Coin. Moneta, którą znalazłam na ulicy. Dobra, czyli tak jak myślałam, że się ją składa w ofierze przy tych kapliczkach. Dobra, superancko. Tu mamy to-do list. Go home to jest pierwsze, które muszę zrobić. Powinno być w stanie wrócić do miasta. Wygląda na to, że jestem przeklęta. Dziewczynka powiedziała, że powinnam wiedzieć, jak złamać klątwę. Muszę wrócić do domu i spróbować sobie przypomnieć. Tak jest tu napisane. Przynajmniej tak to przetłumaczyłam. Mam nadzieję, że dobrze. I muszę znaleźć wyjście. Powinnam być w szkole, ale obudziłam się w dziwnym miejscu. Las w lesie, którego nigdy nie widziałam wcześniej. Pada śnieg, ale nie czuję zimna. Jest gdzieś wyjście stąd, nie wiem. Dziewczynko, bawisz się teraz zabawką? Super jesteś. Dobra. Tak, tu mamy wspomnienia, no i jeszcze mamy opcje, opcji nie potrzebujemy, więc wychodzimy i idziemy dalej. Zobaczymy. Pozwiedzamy trochę tego miasta, bo ja chyba tutaj mogę sobie trochę pozwiedzać. No nie wiem, zobaczymy, ile tu jest ulic przejść i czy coś w ogóle znajdziemy. Bo... Co to było? Co jest grane? O co biega? Nie wiem dlaczego, ale nagle mam złe przeczucie odnośnie tego miejsca. Boję się iść tam, widzowie, trochę. No dobra. Powinnam zamknąć oczy? No w sumie nie wiem. Chciałam dojść do tej budki, bo tam chyba była jakaś budka telefoniczna czy coś, ale... Nie wiem, czy powinnam mieć zamknięte oczy? A tu nic się nie da zrobić. Mam jakiś znak zapytania, ale nie wiem przy czym. A, przy chyba tej tablicy. Tablica. Znak. Mówi... Nie parkować rowerów. Rowery zostawione tu będą zabrane. A tu jest napisane... Chyba chodzi o to, że jest niewyraźne pismo napisane przez dziecko? I w sumie nie wiadomo, co jest napisane.
A, wiemy co. Babcia mówi, że jeśli zabierzesz jakieś rzeczy z ulicy, to jest że przerażający ptak, duch z wielkim okiem znajdzie cię i zje. Więc nie dotykaj żadnych rzeczy, jeżeli nie wiesz, gdzie były. Czyli jak to babcie mówią, nie podnoś niczego z ziemi. Wszystkie babcie tak mówią. Wcale mnie nie nadziwi ten napis. Coś stuknęło. Dobra, idziemy dalej. A! Zamknij oczy! Oddaj to, oddaj to. Co mam ci oddać? Ja tylko monetę podniosłam. To był ten ptak z wielkim okiem. Muszę się pośpieszyć i szybko wrócić do domu. Prawda, dziewczynko, masz rację. A! Nie no, on ciągle na mnie patrzy, widzowie! Jest pełno duchów. O fuck, duchy. O co kaman? Skąd ja mam znaleźć? Jak mam na ślepo znaleźć drogę do domu? Nie no, żarty sobie robicie. Spitalajcie duchy. Ale on mi przejście zagradza, bo ja tu powinnam przejść przecież. Ja muszę tędy pójść do góry. Proszę, nie zabijaj mnie, ja jestem młoda. A! Jestem za młoda, by umierać. Ej, tu nie ma przejścia, fuck. Myślałam, że tu będzie przejście, widzowie. Wróciłam w okolicy tego ducha i tu coś leży na ziemi. Ale muszę otworzyć oczy, żeby to podnieść. Szybko! Jakiś kamień znalazłam. I tu też nie ma przejścia, więc nie mam pojęcia, gdzie ja mam iść tak naprawdę. Spróbuję tu jeszcze w prawo. Bo tu chyba w prawo jest jedyna uliczka, jaką znalazłam. Znaczy znalazłam, nie wiem, czy jeszcze znalazłam, ale chyba tak. Dobra, otwieram oczy i biegnę. Run! A znowu duch! Kurde, ile tych duchów jest w tym mieście? Dziewczynko, ty się chyba zagubiłaś, malutka.
Spróbujemy dotrzeć do domu dzisiaj. Przed północą, bo inaczej matka nas zamorduje. Dobra, zobaczę, co ja w ogóle znalazłam. Co ja w ogóle znalazłam? Znalazłam jakiś kamień. Kamień jakiś. Gdzie jest ten kamień? No to ten to już miałam chyba. Okrągły kamień, który znalazłaś, znajdziesz wszędzie właściwie, tak? Toczy się, kiedy go rzucisz. Aha. Są różne rodzaje kamieni, ale niektóre mają takie kształty, że są najlepsze do rzucania. Super. Mamy kamień do rzucania. Moja kotka ma teraz dziką fazę na zabawy. Zaraz się pobawimy, malutka. Musimy tylko dotrzeć do domu, bo zjedzą nas złe duchy, więc wytrzymaj jeszcze proszę chwilę. Biegniemy. A! Co to była za marchewa? Nie wierzę, że się zesrałam w takiej grze. Jezus Maria. Ej, tu też są jakieś duchy. I ona ma jakiś znak zapytania w głowie. A bo znalazłam hajs w worku na śmieci. <laughs> Haha, nice. Tu wszędzie leżą chyba jakieś rzeczy, ale... Wiecie co, ja nie wiem, czy ja powinnam wracać i szukać tu na tych ulicach na przykład jakichś rzeczy leżących? Się trochę dygam, bo tutaj ten duch był chyba gdzieś. No to są wszędzie te duchy. No ja pierdykam, co jest grane? Wiecie co, ja nie wiem. Myślę, że chyba teraz nie będę tego wszystkiego zbierać, bo tu tych rzeczy jest dosyć sporo, ale są też jakieś duchy, na które muszę uważać, bo one tu latają ciągle. Więc no nie wiem, nie wiem. Czy nam się uda. Spitalej, mały duchu. Ja cię nie zaczepiałam, więc... Dobra, jest tyłem, więc chyba mnie nie będzie widział. Podnoszę. Zgaś tę latarkę. Jakiś kamień znowu znalazłam. Na co mi te kamienie? Ja wiem, że do rzucania, ale... A! Złapał mnie za nogę! Zamknęłam oczy, ale nie mogę się ruszać. Boże, co za duch wychodzący z studzienki. O, znalazłam papierowy samolocik. Jest tu dużo rzeczy do znalezienia, widzowie, ale nie jestem pewna, czy chcę je teraz wszystkie ogarniać, co znalazłam, bo te duchy mnie zaraz będą łapać. A, ten tu jeszcze jest jakiś duch. Ale tam chyba nic nie było, to tam nie idziemy. Uważamy na tego w studzience, żeby nas nie zamordował. Tutaj nic nie ma, biegniemy do przodu. Chyba jesteśmy niedaleko domu. No, o, tu coś leży.
Wygląda jak figurka kota, ale nie mogę tego podnieść. Tu coś leży. Fajnie, że się to błyszczy, bo łatwiej jest mi to znaleźć. Oj, tu jest, patrzcie, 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 tu jest ta. I tu mogę złożyć o tą monetę. Tak. I co? Ja nie wiem, co to robi generalnie. Może jest jakiś challenge na Steamie. Ale to trochę wygląda, że... I co? I gra mi się tu zasejwowała? Czyli jakbym zginęła, to by mnie tepło z powrotem do tamtej tej? Uuu, to nie byłoby za dobre. To dobrze, że zasejwowałam. Jestem blisko domu, ale nie wiem, jak do niego dotrzeć, bo to są jakieś takie dziwne te uliczki, takie bardzo zawiłe. O, jest kitek mój. Dobra, to chyba jesteśmy blisko, widzowie. Jesteśmy przy kitku, to już jest dobrze. Dobra, kitku, prowadź do chaty. Wróciłam do domu. Bo naprawdę się udało. Naprawdę to zrobiłam. Ale mam klątwę na sobie. Właśnie. Czy ja chcę wracać z klątwą do domu? Mój kotek miauczy, więc... I co, kotku? Myślisz, że powinnam tam wejść? Mogę ja... Jestem w poważnych tarapatach. Jestem przeklęta. Aaaa! Mam nadzieję, że mogę złamać tą klątwę dzisiejszej nocy. No nie wiem, kotku, czy to rozumiesz, ale masz przeklętą panią. On chyba chce, żebym tam weszła. Mugi, nie mogę, muszę klątwę przełamać. Ta dziewczynka powiedziała, że wiem, jak przełamać klątwę, ale nie pamiętam jak. Muszę sobie przypomnieć to, co zapomniałam. Kotku. Ale jednak wróciłam na chatę. Jestem w domu. Ale mam zarąbistą chatę! Ale wiecie co, widzowie? Myślę, że tą chatę odwiedzimy sobie w następnym odcinku, więc jeżeli chcecie ją zobaczyć, to pamiętajcie koniecznie o łapce, żebym wiedziała, że chcecie, abym tą serię kontynuowała. I pamiętajcie oczywiście o subiku z dzwoneczkiem na tym kanale. Zostawcie po sobie również ślad w komentarzu, napiszcie, co uważacie o tej gierce, bo mnie naprawdę wciągnęła, więc mam nadzieję, że Was również. A dzisiaj życzę Wam już miłego dzionku lub wieczorka, zależy kiedy to oglądacie, i do zobaczenia w kolejnym odcinku na moim kanale. Bye!